Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam prosty, fajny telefon od Sony Ericssona. Jest to model J dwieście dwadzieścia i. Telefon nie posiada żadnych bocznych klawiszy, nie posiada w ogóle aparatu. Posiada tylko ro-, głośnik główny, tu ma otwory na głośnik i na samym dole posiada fastport, fastport ładowania. Jest to standardowy dla Sony Ericssonów tych nowszych. Zobaczymy jeszcze sobie pod baterią, jak to wszystko wygląda. Telefon posiada baterię oryginalną, jest to bateria B S T trzydzieści sześć, siedemset osiemdziesiąt miliamperogodzin i została wyprodukowana w dwa tysiące siódmym roku. Teraz sobie zobaczymy pod baterią. Pod baterią widzimy, jest to model J dwieście dwadzieścia i. Została wyprodukowana, ten model został wyprodukowany w dwa tysiące szóstym roku, ten egzemplarz, i widzimy pod spodem jeszcze, że został wyprodukowany w Chinach. Teraz sobie przejdziemy dalej, zobaczymy funkcję tego telefonu, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Telefon jest telefonem prostym, nie posiada żadnych M P trzy, nie posiada aparatu, posiada podstawowe funkcje. Sobie przejdziemy w menu, ale menu posiada bardzo nowoczesne, że tak powiem, bo to fajnie wygląda. Tu mamy w menu, widzimy wiadomości, podstawowe funkcje jak budzik, usługi internetowe. Oczywiście z internetu raczej z tego telefonu nie skorzystamy. Połączenia, ustawienia. Przejdziemy sobie do ustawień. Tu mamy takie podstawowe właśnie ustawienia dźwięków, czas i data, wyświetlacz, profile, język, żeby zmienić, łączność, moje skróty i ustawienia początkowe. Tym telefonem możemy sobie przywrócić oczywiście ustawienia fabryczne, jak w większości telefonów. telefonów. Następnie przechodzimy dalej. Mamy tutaj gry, oryginalne gierki w tym telefonie. Tutaj widzimy. Następnie moje dźwięki. Posłuchamy sobie teraz dźwięków oryginalnych tego telefonu.
Jak słyszeliście, telefon jest bardzo cichy. Posiada oczywiście dzwonki monifoniczne, polifoniczne. Teraz przejdziemy sobie dalej, w dalsze opcje tego telefonu. Później mamy wyciszenie, organizator. Sprawdzimy sobie funkcje podstawowe. Posiada kalendarz, zadania, minutnik, stoper i kalkulator. Spis telefonu oczywiście i wiadomości, jak wcześniej pokazywałem. Teraz sobie przejdziemy do kodu serwisowego. Sprawdzimy sobie, czy wszystkie nasze podzespoły działają prawidłowo w tym telefonie. Prawo gwiazdka, lewo, lewo gwiazdka, lewo gwiazdka. U samej góry mamy informację, informację o, o naszym modelu, e, informację o naszym oprogramowaniu, czyli sofcie. Tu mamy cały nasz soft, e, a dalej mamy blokadę e, SIM, czyli tu możemy sobie ściągnąć odpowiednim kodem e, blokadę SIM-lock. Następnie mamy testy usług, tu mamy wyświetlacz. Sprawdzamy sobie kolory, czy nam działają prawidłowo w tym wyświetlaczu, diodę naszego wyświetlacza, klawiaturę, głośnik główny, słuchawki, słuchawkę, czyli głośniczek, wibrację, czas połączeń, czyli ile z tego telefonu już zostało przeprowadzonych rozmów. Tutaj mamy trzy godziny i pięćdziesiąt pięć minut tylko. Sami widzicie, tele-, telefon jest w bardzo dobrym stanie, więc był bardzo mało używany. Tak to wszystko mniej więcej wygląda odnośnie tego telefonu. Polecam ten telefon ze względu na to, że jest naprawdę bardzo wytrzymałym telefonem. Z tego względu, że nie posiada jakichś tam wspaniałych funkcji aparatu czy innych internetowych rzeczy. Dlatego nam bateria napra-, naprawdę długo wytrzymuje w tym telefonie. Oczywiście musi być sprawna. I dzięki temu będziemy zadowoleni z tego telefonu, bo jest telefonem niezawodnym. Nie posiada funkcji, nie posiada dużo, dużo funkcji, dlatego właśnie ten telefon na pewno będzie nam mało awaryjny. To już wszystko w tym telefonie, w tym telefonie, w tym filmiku. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was również do innych z udziałem Sony Ericssonów oraz Nokii i innych telefonów klasycznych. Zapraszam również do przeczytania informacji odnośnie tego telefonu pod spodem, pod filmem. Jeśli chcielibyście wiedzieć dokładne dane, jakie posiada ten telefon. Cześć.